Podcast geopolityczny. Przy mikrofonie Leszek Sykulski. Witam Państwa serdecznie. Dziś mój krótki komentarz do wydarzeń z 28 lutego 2025 roku z Waszyngtonu, z Białego Domu, z gabinetu owalnego. Wizyta Wołodymyra Zełenskiego, spotkanie z Donaldem Trumpem, prezydentem Stanów Zjednoczonych i z wiceprezydentem J.D. Vance'em. Doszło do, no jak na stosunki dyplomatyczne, do naprawdę sporej awantury, do skandalu dyplomatycznego, można tak to określić. Co to wszystko oznacza dla perspektywy zakończenia wojny na Ukrainie, co to oznacza dla bezpieczeństwa Europy Wschodniej i co to oznacza dla bezpieczeństwa państwa polskiego. Zachęcam Państwa do subskrypcji mojego kanału, do wspierania go, do komentowania, lajkowania, do udostępnienia linków w mediach społecznościowych i przechodzę od razu do tematu głównego. Mimo licznych komentarzy przed wizytą Wołodymyra Zełenskiego w Waszyngtonie, przed spotkaniem z Donaldem Trumpem, które zapowiadały przełom, przybliżenie się do pokoju na Ukrainie, no nic takiego oczywiście nie miało miejsca. Ja mówiłem o tym od samego początku, że sytuacja Ukrainy jest tragiczna, że sytuacja Ukrainy jest bardzo, ale to bardzo trudna, groźba dezintegracji państwa, ewentualne przejęcie 50% dochodów z wydobycia i eksploracji w ogóle z zasobów naturalnych Ukrainy przez Stany Zjednoczone czy kapitał globalistyczny, ponadnarodowy, no to tego nie można uznać za sukces i tak dalej, i tak dalej, że same losy Zełenskiego są właściwie policzone, że to nie jest człowiek, na którego będą stawiać ludzie z administracji Donalda Trumpa, to wszystko się potwierdziło. Inna sprawa, że sam Wołodymyr Zełenski po 20 maja 2024 roku przez część świata nie jest uznawany za prezydenta Ukrainy. Mówiłem o tym konsekwentnie od maja ubiegłego roku. Konstytucja Ukrainy wyraźnie reguluje te kwestie. Żadna ustawa, w tym ustawa o stanie wojennym, nie stoi wyżej w hierarchii prawa niż ustawa zasadnicza. Zatem to nazywanie Zełenskiego dyktatorem bez wyborów przez Trumpa, świadome moim zdaniem, to później odżegnywanie się, niepamiętanie o tej wypowiedzi nie miało większego znaczenia. To było jasne podważenie legalności funkcjonowania właśnie Wołodymyra Zełenskiego. Mimo to Trump spotkał się z Zełenskim, przyjął go w Białym Domu, przyjął go w gabinecie owalnym, najbardziej prestiżowym miejscu w Stanach Zjednoczonych, jeśli chodzi o rozmowy na najwyższym szczeblu, rozmowy dyplomatyczne. No i całość zakończyła się, no jak na warunki, powiedziałbym, dyplomacji nawet amerykańskiej, ogromną awanturą. Ogromną awanturą i takim dość, no powiedziałbym, niespotykanym stanowiskiem strony, która powinna tak naprawdę zabiegać o pomoc, zabiegać o pokój, zabiegać o wsparcie. To, co zaprezentował Wołodymyr Zełenski w Białym Domu, począwszy od swojego ubioru, który był absolutnie niestosowny do rangi spotkania, co zresztą zostało mu wytknięte, ponieważ pojawiły się pytania w trakcie tego spotkania, które było transmitowane, było tam wielu fotoreporterów, było wielu dziennikarzy i z całego świata i padły pytania o to, dlaczego Zełenski nie jest w garniturze, gdzie ma garnitur. No, myślę, że to taki mocny, zimny prysznic na sam początek, który też pokazuje, w jak bardzo wasalnej pozycji wobec Zełenskiego, wobec establishmentu ukraińskiego występowali i występują politycy nad Wisłą. Nikt nigdy nie skarcił, nie skorygował, jeśli chodzi o protokół dyplomatyczny Wołodymyra Zełenskiego, który w sposób absolutnie niestosowny ubiera się, jeśli chodzi o relacje dyplomatyczne. Jest wiele państw na świecie, które toczą wojny. Jest wielu przywódców tych państw, prezydentów, premierów, ministrów spraw zagranicznych, którzy biorą udział w bardzo wysokiego szczebla negocjacjach, którzy potrafią się odpowiednio z klasą reprezentować. Mieliśmy do czynienia z przyznaniem niestety Orderu Orła Białego przez prezydenta Andrzeja Dudę wręczonego właśnie Wołodymyrowi Zełenskiemu, który był ubrany w dres, w ubranie sportowe, a nie w ubiór, który był godny takiej uroczystości. Chyba po raz pierwszy, albo na pewno na tak wysokim szczeblu, ktoś bardzo mocno skarcił Zełenskiego za to, że nie potrafi się ubrać w taki sposób, który okazywałby szacunek stronie gospodarzowi, stronie, która przyjmuje go. I to było bardzo, bardzo mocne na samym wstępie, można powiedzieć. Natomiast oczywiście tych wątków było tam znacznie więcej. Już sam J.D. Vance, czyli wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, powiedział wprost, że Zełenski nie okazuje szacunku wobec prezydenta Stanów Zjednoczonych. Sam Donald Trump również właściwie wyprowadzony z równowagi tą impertynencją Zełenskiego, który był niezwykle pewny siebie, który próbował pouczać prezydenta Stanów Zjednoczonych i wiceprezydenta, no, powiedział, że nie jest Zełenski na pozycji, w której może dyktować jakiekolwiek warunki, czy też mówić, w jaki sposób strona amerykańska powinna się, czy może się czuć. Całość skończyła się tym, że Zełenski został poproszony o opuszczenie Białego Domu. Nie odbyła się konferencja prasowa. Oczywiście żadnego porozumienia o surowcach nie podpisano. Nie podpisano żadnego porozumienia, które dawałoby jakiekolwiek gwarancje bezpieczeństwa dla Ukrainy. No i to jest sytuacja, no powiedziałbym, bezprecedensowa, jeżeli chodzi o najnowszą historię.
pokazująca, jak bardzo duże znaczenie nadal mają relacje takie interpersonalne w stosunkach międzynarodowych. Oczywiście czynniki geopolityczne są tutaj kluczowe i nie ma co do tego żadnych wątpliwości, że Stany Zjednoczone od wielu lat robią zwrot ku Azji, że Europa znalazła się w pułapce Kindlebergera, o czym wielokrotnie mówiłem. Niemniej jednak sam przebieg tego spotkania może być nawet zdumiewający. Ta arogancja Zełenskiego, ta arogancja i powiedziałbym taka buta, która przez niego przemawiała w rozmowie z prezydentem, czy w ogóle przedstawicielami póki co największego mocarstwa na świecie, które rzeczywiście bardzo mocno wspierało Ukrainę, czy też wykorzystywało Ukrainę, może w ten sposób, wykorzystywało Ukrainę od wielu, wielu lat, nie tylko od 2014 roku, ale znacznie wcześniej, bo jeszcze przed 2004 roku, finansując pomarańczową rewolucję w dużej mierze wykorzystywało Ukrainę. To jest jasne, natomiast tutaj oczekiwanie, że Donald Trump będzie traktował Zełenskiego jako równego partnera, no było wielką naiwnością. Sam Trump zarzucił Zełenskiemu igranie z trzecią wojną światową i ostrzegł, że Ukraina musi podpisać umowę ze Stanami Zjednoczonymi albo Waszyngton zakończy wsparcie. Co to oznacza? Nie trudno się domyśleć. Natomiast ewentualny powrót do tych negocjacji będzie oznaczać trudne warunki. To nie będą te warunki, które wynegocjowały grupy robocze tuż przed wizytą Zełenskiego w Białym Domu. Pozycja negocjacyjna Ukrainy jest o wiele, o wiele słabsza. Natomiast w mojej ocenie trzeba spojrzeć nieco szerzej. Warto spojrzeć na to, co wydarzyło się 28 lutego 2025 roku przez pryzmat tych oświadczeń, tych bardzo ważnych deklaracji kluczowych urzędników administracji prezydenta Donalda Trumpa, takich jak Marco Rubio, czyli szef dyplomacji, sekretarz stanu Stanów Zjednoczonych, który udzielił na dniach bardzo ciekawego wywiadu, bardzo interesującego. Rozmawiał z dziennikarzem Breitbart News, no, można powiedzieć jednego z takich opiniotwórczych, powiedziałbym, mediów, i tam wprost zadeklarował, że Stany Zjednoczone chcą odciągnąć Rosję od współpracy z Chinami. Chcą oderwać Rosję od Chin w taki sposób, w jaki prezydent Richard Nixon doprowadził do odwrócenia sojuszy, czyli zawarcia porozumienia z Chińską Republiką Ludową przeciwko oczywiście Związkowi Radzieckiemu. Ten mechanizm tak zwanego odwróconego Nixona albo odwróconego Nixona-Kissingera, bo często się to nazywa właśnie takim manewrem Nixona-Kissingera z lat 70. XX wieku. Bardzo szczegółowo dla Państwa omówiłem 22 października 2021 roku. Polecam, jest materiał na moim kanale w podcaście geopolitycznym w takim formacie Strategikon. Wtedy omawiałem to, czym jest odwrócony Nixon, odwrócony manewr Nixona Kissingera i że jest taka groźba w przyszłości właśnie takiego mechanizmu politycznego. I to się dzieje prawdopodobnie na naszych oczach, jeżeli prawdą jest to, o czym mówi obecny sekretarz stanu Marco Rubio, który rzeczywiście deklaruje chęć normalizacji relacji z Rosją. Tym bardziej, że grupy robocze amerykańskie i rosyjskie w Stambule ze sobą rozmawiają na temat przywrócenia pełnych, normalnych relacji dyplomatycznych. To wszystko w kontekście tego, że dyplomacja państwa polskiego końcem października 2024 roku nakazała zamknięcie konsulatu Federacji Rosyjskiej w Poznaniu. W odwecie strona rosyjska nakazała zamknięcie konsulatu Rzeczypospolitej Polskiej w Petersburgu. To wszystko pokazuje, jak bardzo krótkowzroczna jest polityka państwa polskiego. To jest niestety bardzo smutne, patrząc na to, w jaki sposób reaguje dzisiaj państwo polskie, jego agendy, jego różnego rodzaju instytucje, czołowi komentatorzy, którzy kompletnie nie rozumieją, co się dzieje, nie rozumieją tych mechanizmów policentryzacji świata, nie rozumieją tego, czym będzie normalizacja relacji amerykańsko-rosyjskich, czym będzie wycofywanie się w myśl pułapki Kindlebergera amerykańskiej obecności z Europy i tak dalej, i tak dalej. To są ludzie, którzy nie rozumieją tego, czym było bezwarunkowe wspieranie Ukrainy przez 3 lata, czym była zmiana struktury etnicznej państwa polskiego, jakie to będzie miało konsekwencje. I to jest oczywiście komentarz na, można powiedzieć, na gorąco, komentarz niedługo po spotkaniu Zełenskiego z Trumpem w Waszyngtonie. Niemniej jednak już dzisiaj, abstrahując od tych wszystkich podżegaczy wojennych, którzy najchętniej montowaliby jakąkolwiek koalicję, czy to z Wielką Brytanią, Turcją, Szwecją, czy jeszcze innymi państwami, żeby wspierać Ukrainę i no oczywiście też eskalować napięcie z Rosją, tutaj należy powiedzieć stop. Stop tego typu polityce. Jedynym wyjściem racjonalnym, realnym z tej sytuacji dla państwa polskiego jest natychmiastowa normalizacja relacji z Rosją i Białorusią. Stany Zjednoczone są daleko, za wielką wodą. Musimy sobie zdawać z tego sprawę. Kwestia obecności amerykańskiej, kwestia ewentualnego udziału Stanów Zjednoczonych w jakimkolwiek konflikcie to jest perspektywa niezwykle mglista. Artykuł 5 Traktatu Waszyngtońskiego to jest również bardzo dowolna interpretacja.
Musimy sobie także zdawać z tego sprawę, że zasoby państwa polskiego są bardzo ograniczone, możliwości Polski są bardzo ograniczone i tutaj jedynym racjonalnym, realnym wyjściem jest normalizacja relacji z Rosją i Białorusią. Od czego trzeba zacząć? Od powołania, może inaczej, od czego trzeba zacząć? Trzeba zacząć od zdjęcia cenzury z debaty publicznej. Po drugie, trzeba rozpocząć od stworzenia grup roboczych, negocjacyjnych ze stroną rosyjską i białoruską. Po trzecie, przygotować projekt układu o nieagresji. Tak, szanowni państwo, układu o nieagresji z Federacją Rosyjską i osobno z Republiką Białoruś, a następnie przejść do rokowań handlowych, rokowań gospodarczych, normalizacji tych relacji. Oczywiście kwestia także stosunków dyplomatycznych powinna być w pierwszej kolejności załatwiona, czyli przywrócenie normalnych relacji dyplomatycznych i z Rosją, i z Białorusią. Z Białorusią podniesienie ich do szczebla ambasadorów. Obecnie to jest szczebel chargé d'affaires, to trzeba podnieść, to trzeba zmienić. Jest wiele spraw, które trzeba znormalizować, ale jestem przekonany, że nie ma dzisiaj takiej opcji, aby mówić o bezpieczeństwie państwa polskiego bez uwzględnienia opcji normalizacji relacji z Rosją i Białorusią. I to jest bardzo poważna nauka, bardzo poważna lekcja, która powinna wynikać dla decydentów w Warszawie właśnie z tej wizyty Zełenskiego w Waszyngtonie. Dziękuję Państwu za uwagę.